Cześć, witam Was w odcinku poświęconym narzędziom dynamometrycznym marki WERA. Tym razem przyjrzymy się wkrętakom dynamometrycznym. Marka WERA ma bogatą ofertę różnego typu wkrętaków dynamometrycznych, począwszy od tradycyjnych z rękojeścią prostą lub pistoletową. Możemy tu w tym zakresie wyróżnić również wkrętaki, które mają wartość już ustawioną fabrycznie, jeśli chodzi o moment obrotowy, jak i nastawne. Ponadto wkrętaki dynamometryczne E S D, które służą do pracy przede wszystkim w przemyśle elektrotechnicznym. Nowość, jeśli chodzi o ofertę marki WERA, czyli wkrętak Safe Torque Speed, który zabezpiecza przed przekręceniem śruby oraz umożliwia nam bardzo szybkie ustawienie wartości momentu, oraz wkrętak V D E, który pozwala nam na pracę z wkrętakiem dynamometrycznym pod napięciem. Wszystkie wkrętaki marki WERA posiadają rękojeść, która zdecydowanie ułatwia nam pracę, e, zapewniając nam ergonomię. E, jest to rękojeść Kraftform, bardzo charakterystyczna dla tej marki. Ponadto większość tych narzędzi posiada kołnierz, który zabezpiecza przed staczaniem się narzędzia, na przykład ze stołu, e, warsztatowego, która też pozwala nam uniknąć uszkodzenia narzędzia. Część z wkrętaków dynamometrycznych marki WERA, szczególnie tych, które dedykowane są pracy bardzo precyzyjnej, z małym zakresem momentów obrotowych, posiada również lupę nasadzaną na wkrętak, która zdecydowanie ułatwia nam odczyt skali momentu obrotowego. Ponadto WERA pomyślała również o tym, aby przyspieszyć nam pracę poprzez montaż uchwytu Rapidaptor, który zdecydowanie zwiększa efektywność naszej pracy poprzez bardzo łatwy montaż i demontaż bitów. Wkrętaki dynamometryczne marki WERA podzielić możemy również ze względu na zastosowanie oraz zakres momentu obrotowego. Jeśli chodzi o zastosowanie, mówimy tutaj o tradycyjnych rękojeściach, mówimy tu o wkrętakach, które dedykowane są do pracy szczególnie w przyprodukcji podzespołów elektronicznych, czyli wkrętaki dynamometryczne E S D.
Wkrętak, który dedykowany jest pracy pod napięciem oraz najnowszy wkrętak Safe Torque Speed. Jeśli chodzi o wkrętaki dynamometryczne E S D, ponieważ wykonane są z materiałów, które rozpraszają ładunki elektrostatyczne, pozwalają nam na bezpieczną pracę przy produkcji właśnie materiałów, które są podatne na tego typu ładunki. Z kolei, jeśli mówimy o pracy pod napięciem, tutaj zdecydowanym faworytem jest wkrętak dynamometryczny V D E, który testowany jest obciążeniem dziesięć tysięcy voltów, które to gwarantuje nam bezpieczną pracę przy dopuszczalnym maksymalnym obciążeniu tysiąca voltów. Bardzo łatwo wymieniamy trzpienie, które w tym wypadku są wymienne. W tej chwili marka WERA wprowadziła nowy model trzpieni wymiennych, który zdecydowanie ułatwia nam pracę poprzez dopasowanie koloru wkrętaka do końcówki wkrętakowej. Mamy tutaj bardzo przejrzystą skalę, która powoduje, że łatwo ustawiamy żądany moment obrotowy i odczytujemy ze skali żądaną wartość. Z kolei najnowszy wkrętak Safe Torque Speed pozwala na bardzo precyzyjne i szybkie przede wszystkim ustawienie żądanej wartości. Występuje on w dwóch wersjach. Ta, którą trzymam w ręku, to zakres od dwóch do sześciu niutonometrów, co jeden niutonometr. Natomiast druga wersja tego wkrętaka to wersja od jednego niutonometra do trzech z przeskokiem o pół niutonometra. Wkrętak ten, oprócz tego, że umożliwia nam bardzo szybkie ustawienie tej wartości, ma zabezpieczenie, które powoduje, że nie przekręcimy śruby. Poza tym ma uchwyt magnetyczny nabity, co również sprawia, że montaż takiego bitu jest bardzo szybki i prosty. Tak jak większość wkrętaków z marki WERA, występuje on również w zestawach. Tak jak wspomniałem w innym materiale z naszej serii, niezwykle istotnym elementem pracy z narzędziami dynamometrycznymi jest ich kalibracja. Nie inaczej jest w przypadku wkrętaków. Kalibracja polega na przeprowadzeniu trzech serii pomiarowych na stanowisku pomiarowym w celu określenia błędów pomiaru w trzech punktach zakresu pomiarowego. Uzyskane w ten sposób wyniki podlegają obróbce matematycznej zgodnie z zapisami właściwej normy I S O. Marka WERA w Polsce rekomenduje serwis Metrolab we Warszawie. Dziś zaprezentowałem Wam tylko część z bogatej oferty naszych narzędzi dynamometrycznych. Zachęcam Was do tego, abyście zajrzeli na stronę i zobaczyli sami, ile przygotowała dla Was marka WERA. Za dziś dziękuję serdecznie, do zobaczenia, cześć!